Wiem dobrze, co czujesz, te moje nastroje, szybka zmiana zdania. Zamknięte pokoje, może to zabawne, ale ja nie żartuję, chcę być sprawiedliwym. Przecież ja też czuję, też jestem człowiekiem, też serce posiadam, także innych kocham, także innych zdradzam, też mnie nienawidzą, kochają niektórzy, też prawie jak każdy. Lubię zapach róży, też jestem samotny, czuję zapomnienie, dobrze wierzę miłość to moje zbawienie, niszczy mnie samotność tak bardzo powoli, choć już zrozumiałem, że nienawiść boli. Też jestem człowiekiem, też serce posiadam, także innych kocham, także innych zdradzam, też mnie nienawidzą, kochają niektórzy.
Mamy tutaj ostatni biwak w tym roku, czyli biwak czerwcowy. Tutaj widać naszych kochanych partyzantów, którzy się myją. E, on nie jest ranny, po prostu jest mu ciepło w głowę. E, tam jest wieża wartownicza. E, jak widać, e, ktoś obserwuje, żebyśmy byli bezpieczni. Tam gotujemy sobie herbatkę. Tam mamy nasze obozowisko. E, jest to już nasz trzeci dzień biwaku. E, jest coraz lepiej. Brakuje nam wody, jedzenia, ale dzisiaj będzie fajnie. W ramach zajęć z musztry idziemy do sklepu.